Witam serdecznie Państwa na moim kanale. Dziś piątego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, godzina siedemnasta czternaście, poniedziałek. No i dzisiaj mówię, coś tam sobie dogram, coś tam, jakiś film nagram. Yy, za bardzo nie mam co do roboty. Yy, na naszym Discordzie to tam też mało kto pisze, a jak ktoś pisze, to teraz jest nerwówka polityczna i mnie chuj mnie strzela, jak, jak wam o tym się rozmawia. Pamiętajcie o poprawce prawnej i że nie jestem radcą ani doradcą finansowym. Nie biorę odpowiedzialności za wasze głupoty inwestycyjne. Sam nie wiem, jak będą te inwestycje u mnie. Pamiętajcie też o subskrypcji tego kanału, do czego namawiam. No to co, to lecimy z tematem. No i dzisiaj tak pomyślałem, że sobie zrobię jakąś żabkę sobie przejrzę, tak? I cały plan w pizdu, tak, no. Kiedyś plan był w pizdu, żabka mnie szła tak, jakbyśmy chcieli. A dzisiaj, no zobaczymy, co na tej żabce. Tu miłego pana, tutaj zdjęcie zawiesiłem, mam nadzieję, że się nie gniewa. I zobaczymy, co w tej żabce mm, słychać. No to jest słynny nasz biznesmen, no, który raz jest pod wodą, raz jest nad wodą. I tak, tacy to mają zawsze dobrze. A więc idziemy do żabki i ostatni wykres, który Państwu tam rysowałem, wygląda w taki właśnie sposób. I co tu widzimy? No to widzimy to, że jednak wykres coś się pnie do góry. No, jednak się pnie do góry. Ja tutaj, szanowni Państwo, zrobiłem zakupy. Tutaj też zrobiłem zakup. Mam podwójne zakupy zrobione. Więc na koncie coś tam do przodu idzie. A ile idzie, to zaraz zobaczę, jak to wygląda u mnie. Zaraz zobaczę, poczekaj. O, tak wygląda moja żabka. Moja żabka wygląda tak. Tu mam zakupy zrobione w ten sposób. A więc tu był start, stówkę zrobiłem. A tu chyba zrobiłem sobie, wyprzedziłem, wyprzedziłem tą, tą do przodu, więc mam za trzy stówy mam dokupione tej żabki. Jak Państwa by interesowało, jaki mam teraz stan na tej żabce, wielki tam, wielka tam chujnia jest, bo to tam nie ma co oczekiwać jakichś dużych polotów na tej żabce. Ale szanowni Państwo, na żabce mam już pięć procent, czyli no już mam, no mam pięć procent, prawie piętnaście złotych, więc, więc szanowni Państwo, szanowni Państwo, czy opłaca się kupować w takim systemie? No, sami musicie podjąć decyzję. To są moje zakupy, mam już pięć procent zysku. No więc wracając do wykresu, tak ten wykres, szanowni Państwo, wygląda. Jak ja to widzę, no to szanowni Państwo, jak to widzicie Państwo, moje poziomy są takie, a nie inne, więc moje zagranie będzie do trzydziestu dwóch, trzydziestu trzech złotych. Tak ja Państwu pisałem. Ja tam stawiam na żabkę od samego początku. Nikt nie stawia na żabkę, wszyscy tylko się nabijali z tej żabki.
Trudno, y, wasza sprawa, wasza rozczochrana. I uważam, że jest ok. Wszystko jest dobrze. Dobrze się porusza. Ja w tą, ten walor już nie sprzedaję. Po prostu długoterminowo trzymam. Opierdolę, jak będzie ze czterdzieści złotych ta, na ta żabka wynosiła, to wtedy zobaczymy, ile, ile dokąd żabka pójdzie. Tak by, byście chcieli wiedzieć, tak? Więc takim kruchem eliotowskim sprawdzimy tą żabę, tą naszą, tą zdechłą żabę. Od tego miejsca się zjebało do tego miejsca, tak? Więc do, ta żabka dojdzie, do, dojść powinna, no powinna, no, <laughs> trzydzieści trzy osiemdziesiąt jeden na pewno dojdzie. Zasięg przyszłościowy to tej żabki widzę, no czterdzieści osiem złotych, więc ta czterdzieści osiem złotych ta żabka powinna kiedyś jebnąć. I patrząc na ten punkt żabkowy, który tutaj widzimy od tego miejsca, mamy jak nic, jak, jak w banku, że osiągnie w przyszłości sto procent. No, no więc ja tam inwestuję i pierdolę. Nawet jakby chciała mi tu spać jeszcze ta żabka, ja nie będę się tutaj, tej żabki się nie obawiam, ale by chciała spać, mm, bo ona może tutaj dość wyżej, ciutkę. Skasujemy to. Poziom tam już mamy wyznaczony, więc no co tam będziemy tu patrzeć. czterdzieści osiem mamy wyznaczony. Pamiętacie C C C? Jak wszyscy się z tego C C C nabijali? Jakie takie to gówno akcje, że to, to kurwa wiecie, tylko w miejscu stoi. I co? Kosztowało trzydzieści pięć, później pięćdziesiąt pięć, a później wyjebało na dwieście. No i, i co? Jajco, jak nie wiesz co. No. No, uważam, że no jest dosyć fajnie. Raz, dwa, trzy, tu jest wyprzedzony. Mm, tu jest ruch. Gra muzyka. Jeden, dwa, trzy. No. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. No. Jest dobrze, jest dobrze, dobrze. No, pasuje. Jaki tu jest ruch? Jeszcze tak z ciekawości obejrzyjmy ten ruch. No, trzydzieści osiem. Jesteśmy na... No, no jesteśmy na miejscu wy, wy, wyprzedania, czy na miejsce, no, no, dystrybucja tu jest, tak? No, to, tu jest wyprzedaż, wyprzedaż tu, więc, ale patrzcie, to jest tak kurwa silny, silny trend, to, to nie ma tutaj mowy na tym, że to, że tutaj coś się zdechnie, no. No. Tu powinna być wyprzedaż, nie ma żadnej wyprzedaży i wjebać wyprzedaż, idzie to w kurwa ku górze, mała korekta. Być duża szansa, że to dojdzie do tego miejsca, więc jakby ktoś chciał rozgrywać takim, kurwa, z tym, w tym, no, to jeszcze macie tutaj minimum sześć siedem procent w górę pójdzie. No i to, co zawsze tam Państwu to rysuję, te swoje malunki, no to coś takiego Państwu zawsze to rysuję.
I ten malunek uważam, że identycznie może pójść. Jeszcze sprawdzę ten malunek od dołu, kurwa, żeby to sprawdzić. Do, do tego by poszło. No, tak, ja to muszę sprawdzić, więc to może się zjebać z powrotem do tego i do tego. O, coś takiego bym to widział. Później sto sześćdziesiąt jeden Fibo. Sprawdzę się tu. Jesteśmy w tym miejscu. Dobra. Mhm. Co ja tu skasowałem? O, to. Mhm. O, coś takiego. Coś takiego bym widział, a więc, więc teraz może pójść i wcale to nie musi się tak zjebać od razu w tu, ale panowie i panie, wszystko możliwe, że to może tu się później zjebać, tak jak na tym, tak jak na tym moim, no, na mojej klepsydrze, coś tam zaczyna, widzę się ruszać, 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 może się ruszy. Moja klepsydra. No. I tutaj widzę podobny manewr. No, tu są dosyć duże takie ruchy, to może takimi kolorami, takimi. O, upiększymy, panie, upiększymy. Dobra, coś takiego. No. I tu jest, no tu jest fala eliotowska już zrobiona jest. Eee, no i co? No i tyle, no. Jest bardzo ciekawie to zrobione, pociągnięte i uważam, że to jest jak najbardziej tutaj jest realny ten zakres. No, więc kurde, kurde, kurde. Będziemy może pić tego szampana albo dobrego koniaczka pana Palikota. No, za ten, za ten, no. Szkoda mi tego pana Palikota, bo to, kurde, fajny chłop był i jakoś, kurwa, mu nie wyszedł ten biznes. No co zrobisz? Nic nie zrobisz. Lubiałem tego gościa, nie powiem, że nie. A wiecie co, był taki czas, że te kryptowaluty on tam inwestował, te, ten projekt robił, ten kryptowalutowy na te, na te wina, nie wina, na te koniaki. Ja już prawie miałem się, mówię, mówię, zapisać, kupię sobie i zainwestuję, a jakoś, a jakoś mówię, a chuj tam, nie będę w tam. No i, no i dobrze, że nie inwestowałem. No, co wyszło, jak wyszło. Hmm. Zbyt duże to przedsięwzięcie było pana Palikota. Zbyt dużo, duże przedsięwzięcie. Pewnie dużo osób w tym tkwiło.
No co zrobić, no nie znam tej, nie znam historii, ale mówię, sympatykiem byłem jego, lubiałem go, lubiałem go tak prywatnie, znaczy nie znaliśmy się prywatnie, ale tak mówię. Tyle co go tam widziałem, no, te jego akcje w, <laughs> w Sejmie, <laughs> kurwa, to ma marihuaną były dobre. No, no on to się nie pierdolił, no. Także pozdrawiam pana Palikota, nie ma problemu. Co, co? To tak to wygląda. Ten wykres, co tu więcej tutaj tłumaczyć, co tu więcej rysować. No, jeszcze mówię pięć sześć procent możemy pójść do góry i tutaj możemy się jeszcze strzepnąć w dół. Strzepnąć się możemy w dół. I no, mówię Państwu, że te strzepnięcie w dół to może być różnojakie, bo jeżeli mówimy o takim strzepnięciu w tym miejscu, jeżeli by to nawet było, dotąd by doszło, co by, co bym planował, tutaj do tego miejsca. Nic nie jest powiedziane, żeby ten wykres się jeszcze zjebał do tego miejsca też, tak, do dwudziestu jeden, tak, no. No i jakby tak się miało to wydarzyć, no to, to bym zakładał inną, inną, inną to musiało być około stu trzynastu, chciałbym, chciałbym, żeby to poszło. I teraz byłoby sto trzynaście. O, to byłoby takich, szanowni Państwo, rozegranie, tak. No. To ten ruch nie byłby taki duży, tak, taki duży, ale, no ale mówię, tu byłby do, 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 do sto trzynaście, to byłby był to sto trzynaście, tak, a tu, to może być do sto sześćdziesiąt jeden, a tu do sto trzynaście może. No. Więc tutaj mimo, mimo wszystko tu powstałaby nowa formacja, by formacja, by to byłaby taka, byłaby tu formacja kraba by powstała. Na rekinie powstaje krab, no, tak do Państwa powiem więcej, więc tak czy siak, no, trzeba tutaj się liczyć mm, do ceny, czekajcie, jakiej? Do osiemnastu, aby to się zjebało dziewiętnaście, jak to wygląda moja cena, zobaczę. dziewiętnaście. No, fajnie by było, bym sobie tu jeszcze jedną dokupił, no. Nie, no nie, nie dojdzie tutaj. Kurwa, za nisko jest, dziewiętnaście sto. Mhm. No ale wszystko jest możliwe, może tutaj dojść. Może być raz, dwa, trzy, cztery, pięć, jakby tak jebło się. No, żeby się walło. I wtedy bym sobie tu jeszcze na tym drugim bym sobie tutaj dokupił tą zabunię. No, czyli bym. Hmm. Ja wiem, wy, wy jesteście w strachu, bo wy inwestujecie na wariata inwestujecie. No, a ja nie inwestuję w żabkę na wariata.
Powiedziałem, że już nic nie będę wykasowywał, żadnych, se dokupię. Ile, ile, ile będzie możliwości, to sobie dokupię tą żabunię, bo mi się podoba ta żabunia. No, bardziej, że ona jest na G P W, więc jeszcze WIG dwadzieścia się znalazła, więc to jest mocna. No, a tak się śmiali z tej kurwa żabki, tak się śmiali, a ona już WIG, a ona we WIG dwadzieścia się wjebała. He, kurwa, dobre. No, tak się nabijali z tej żabki. No. A wielkie, wielkie, wielkie cudo miało być z klepsydry, a na razie ta klepsydra ma nasza, no nie wiem, chyba trumnę wykopię dla swoich akcjonariuszy. <laughs> No zobaczymy, jak to będzie, kurwa, no też jestem, tej klepsydrę sobie kupiłem i też cały czas o niej, odcinek do odcinka o niej mówię. No. Nic tam się nie dzieje. No dobra, to, to widzicie Państwo, to jest wykres taki, który przygotowałem dla Państwa. Jak na razie wszystko jest planowo. Są dwie możliwości, także albo tak lecimy ku górze od razu, albo po prostu jeszcze tutaj będzie zawrotka w tym miejscu i tak albo będzie korekta, tak jak wcześniej napisałem, tam piętnaście procent, albo po prostu nam się stworzy, stworzy nam się formacja rekina i szanowni Państwo, i wtedy to, to też jest formacja wzrostowa, więc czy tak, czy siak, no jest wszystko dobrze. Dobra, to chyba będzie na tyle, co? Co tam jeszcze? A, i postaw mi kawę, no kurwa, no ja już o tym mówię i mówię i mówię, szanowni Państwo, bym prosił postawić, no. A, dziękuję też i panu Grzegorzowi, który zawsze stara się mnie wspierać. Te moje, jak to się mówi, perypetie tutaj na tym ekranie inwestycyjne i jestem wdzięczny, że chociaż jest tam parę osób, które no dbają o to, żeby tam, żebym miał chęci. No niektórzy dbają o to, żebym nie stracił kurwa chęci na, przy nagrywaniu. No jeszcze jak się mówi o tej polityce, to już w ogóle no niektórzy to już mają tak zakompleksione, kurwa, tylko ta polityka i jeden kandydat. O, kolega mi wysłał S M S-a. No zobaczcie, szanowni państwo, no. Nasz jeden inwestor z kanału naszego, z Discorda jest w Chorwacji. Pozdrawiam też pana z Chorwacji. Panie, miłego dnia życzę panu, dobrej pogody. Tam ładną pogodę, jakie ładne. Tam budynek, mi zdjęcie nawet ten pan przysłał. <laughs> Fajnie. No i, to i tyle, no sama przyjemność, że człowiek coś tam robi, coś tam nagrywa, no ale zauważyłem o polityce, to lepiej kurwa nie gadać, nic nie gadać, bo wszystkie są pojeby do kwadratu. No dobra, to tak tutaj Państwu zrobiłem. Na kawę Państwa zaprosiłem. Zapraszam też, jak ktoś chce być do mnie na Discordzie, jest możliwość.
Chociaż ja mówię, na chwilę obecną na tym Discordzie jest jakaś chujnia. Nic specjalnego się nie dzieje, mówię wprost, żeby tam Państwu uświadomić. Chyba na większości tych Discordów nikt się nie dzieje. No bo wszyscy liczą na miliony. Ślicznie Państwu dziękuję, bo jest nas już dziewięćset piętnaście osób. Bardzo fajnie. Mm, dziękuję, że też oglądacie te filmy. No, no, widzę, że bardzo przyjęły się Wam obligacje trzydziestoletnie. Du- duże wejście ma. No pewnie, że tak, proszę sobie tam wejść. I mówię, mm, zrobiłem tą analizę, naprawdę postarałem się dobrze ją zrobić. Jest jak najbardziej ok. Ceny ropy, ile za baryłkę też Państwu wczoraj chyba zrobiłem, też przy-, przysiadłem. No to jest powtórkowy, bo wcześniej trzy tygodnie zrobiłem też ten film. Baryłka sześćdziesiąt osiem, dawałem, że będzie kosztowała pięćdziesiąt osiem, spadło do pięćdziesięciu ośmiu, no i tam tutaj mm, sugeruję, że może być jakaś reakcja w górę, może, może iść w górę yy, i może być reakcja w górę nawet dwadzieścia czy trzydzieści procent, ale, ale, za, ale też zaznaczam, że tam może iść cena dalej, będzie szła w dół. A zazwyczaj jak ja mówię, że może być odreagowanie w, w górę, a później będzie odreagowanie w dół, to zawsze jest tak, że się jeszcze zjebie w dół, no więc, więc jakby tam ktoś chciał myśleć o, o, o ropie, to tam mówię, jest E T F na ropę, będziemy tam, jak znajdę jakiś tam czas, to sobie go Państwu poko-, pokażę. I będziecie też mogli sobie inwestować w ropę poprzez E T F, tak, no. A na razie to mówię, chujnia jest na tej ropie, na razie bym się wstrzymał, bym się nic nie kupował, bo jeszcze może się zjebać te trz-, nawet trzydzieści procent ta ropa jeszcze w dół. Chociaż mówię, są przesłanki, że może troszeczkę być odreagowanie w górę, bo powinno jakieś tam być, ale zobaczymy, jak tam będzie. Czy będzie odreagowanie, czy po prostu dalszy będzie zjazd tej ropy. Mm, bo ja przyszłościowo uważam, że jeżeli chodzi o te paliwo, czy główny, główny surowiec ropa, to dla mnie to jest produkt, który niedługo pójdzie w, no, w odstawkę. No, nie, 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 nie całkowicie, ale widać, że przez tą ropę tworzą się wojny, czy też przez ten gaz tworzą się też wojny i ten świat będzie szedł całkowicie w inną stronę. A więc będzie produkcja wodoru i kurwa, jak będzie produkcja wodoru, to znów ten świat się znowu zrobi znów pojebany w drugą stronę, bo po pierwsze wodór się będzie brał, będą, będzie to ściągane z, z, z powietrza. No, druga sprawa, będzie to ściągane z, z tego, z wody. I, i przyjdzie taki czas, będziemy mieli, kurwa, nawet na swojej działce nie będziesz, będziesz miał zakaz pobierania wody, no, a jak będziesz miał wodę, to, to będzie zakaz, bo będzie pobierana przez państwo czy coś, że do produkcji, kurwa, do, no, paliwa, wodoru. No, mi się nie idzie ten kraj w drugą stronę. Czy to dobrze? To nie wiem, zobaczymy. Nie znam się, jestem zbyt słaby, by o tym mówić. Hmm. Człowiek jak chce podebatować, to zawsze jakieś gówno z tego wychodzi, więc ja się na tym nie znam, ale takie mam przeczucia, że jeżeli chodzi o, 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 o to w ogóle paliwo, ropa, to to nie będzie, no, W T I to będzie coraz gorzej. Zapraszam Państwa do wspierania mnie na Supi. Mamy wsparcie na kawę. Proszę bardzo, jak ktoś chce, to postawi kawę. I jest tutaj przecież ten link podany, proszę Państwa. Jest, yy, musisz tu wejść, mój blog. Sobie zapraszam na bloga. Możecie też odwiedzić mój Facebook. Też zapraszam na Facebooka. Jest tutaj główna strona. Wchodzisz sobie, yy, pokaż więcej i tu masz, yy, masz opisane. No proszę się Państwa o parę groszy zawsze, bo <laughs> to działa jak płachta na byka, a <laughs> no, nie, nie, efekt taki, jaki, jaki jest, no. A no mówię, YouTube tam gro, wątpię, żeby tam kiedykolwiek zaczął mi dobrze cokolwiek zapłacić, no. Oglądałem taki kanał, wiecie Państwo, sześć tysięcy subskrybentów, ktoś tam robi filmy, nagrywa i po, na miesiąc czasu zarobi pięćdziesiąt złotych, no kurwa, no mówię. pięćdziesiąt złotych to ja na kolana uklęknę, to mi ktoś z widzów mi w, w, <laughs> na postaw mi kawę mi rzucicie pięćdziesiąt złotych, kurwa, więcej jak te YouTube. <laughs> No, no, no śmiać mi się chce, no, no, no. A jak nie dajesz filmów, to, to cię bombardują linkami, wiadomościami, żebyś nagrywał filmy, no takie trochę śmieszne to jest, no, ale no mówię, no oni z tego kasę mają, z takich młodych, takich no jeleni jak my. Ale mimo wszystko ja fajnie dziękuję, że te, może kiedyś te tysiąc subskrybentów będzie. Ja jestem ciekawy, ile kurwa faktycznie oni płacą. Ja Państwu powiem, że w czym to problem, no. Może nie pokażę, bo, no, bo chyba pokazać nie, nie wolno. Nie. Chociaż ludzie pokazują, to wam pokażę, jaki tu jest biznes wielki. Do mnie maila nie ma, no bo taki wariat do mnie kurwa pisze, więc nawet jeżeli tu jakiś e-mail jest podany, wyślij e-mail, to, to nie dojdzie ten e-mail, bo tutaj nie ma możliwości. Po drugie, to jak mówię, jak będę chciał z kimś współpracę, być może z X T B, to, to, to sobie sam do nich napiszę, poproszę z, i jeżeli chciałbym, jeżeli jest taka możliwość, to wtedy ja sam wystosuję no, prośbę i nie, nie potrzebuję, żeby ktoś do mnie pisał. No jak ja będę coś potrzebował, żeby ktoś mnie wespał, wspał, że za to, że na przykład się tam zareklamuje, no to muszę być, muszę ufać, że to jest coś dobrego. No, no akurat mówię, X T B mi się podoba. Chociaż mówię Państwu, wiele razy tam na tym X T B napierdalam, bo mi się to nie podoba, to nie podoba, to nie podoba i no mam prawo, no, no. Nie wiem jak to będzie, jak założą mi obrącz na szyję, będę musiał szczekać, kurwa, jak większość tych youtuberów.
Ale nie będę szczekał, no i chuj, a jak mi przerwią współpracę, to kit z nimi, no bo to wtedy pan państwu też powiem, że dlaczego tak jest, a nie inaczej. Chociaż uważam, że oni tam się nie, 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 nie czepiają niczego, bo w większości to przecież każdy z nas jest w X T B, więc <laughs> jaka problem. Jeszcze raz zerknijmy na nasz wykres. Tak wygląda ten wykres, szanowni państwo. Hmm, wszystko jest jak najbardziej w porządku. Wiadomo, jeszcze raz Państwo, jest tu taka możliwość, że przy dwudziestu czterech złotych to się czterech złotych, jak będzie kosztować, to może tu się zjebać, no nawet te dwadzieścia jeden procent znów. Maksymalnie daje te piętnaście procent, to może być taka tylko korekta, taka. Jeszcze Państwu narysuję, jak ta korekta wyglądałaby, o coś takiego. Tak, tak, tak i tu byłoby, o, w górę, tak by tak wyglądało. Mhm, tak wyglądałoby. A, a przy tym drugim scenariuszu to byłoby tak. Jakiś kolor zrobimy. Taki, tak, byłoby tak, i tu by ten sposób, tak, i dopiero byłoby coś takiego. No, może nie coś takiego, ale podobnie by to wyglądało. No, to tyle i no i aż tyle. Proszę też pamiętać o subskrypcji, bo to też jest ba-, bardzo ważne dla mnie. Jest to będzie miłe przede wszystkim, że, że subskrybujecie ten kanał. Może dobijemy do tego tysiąca, fajnie by było. Jak się uda, to się uda. Pamiętajcie o parawce prawnej, że też nie jestem żadnym radcą ani doradcą finansowym. I jak ktoś chce, to też może mnie wspierać. A więc wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do kolejnego odcinka. Cześć.